Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na kanale, vlogu bardzo ważnym, ale jeszcze nie najważniejszym, vlogu, który w pewien sposób rozpoczyna nowy etap w naszym życiu. Mowa, moi drodzy, o przeprowadzce. Nie sądziłam, że będę taki film w tym roku nagrywała i będę z Wami szczera, my przymierzaliśmy się do przeprowadzki, natomiast myśleliśmy, że to nastąpi najwcześniej w przyszłym roku. No ale tak się poukładało, tak wszystko wyszło, że zdecydowaliśmy się na to teraz. Tak więc no, czeka nas naprawdę dużo, dużo pracy, czeka nas dużo zmian w życiu i mam nadzieję, że będziecie ich świadkami. O tym, gdzie się wyprowadzamy i jak teraz to wszystko będzie wyglądało, opowiem w kolejnych vlogach, także upewnijcie się, że subskrybujecie kanał, żeby być na bieżąco. No i co, przeżyjcie tą przygodę razem z nami, także zapraszam Was do obejrzenia przeprowadzkowego vloga. Jednego z przeprowadzkowych vlogów zapewne, bo zakładam, że będzie ich więcej. Mamy naprawdę mnóstwo rzeczy i myślę, że troszkę nam zejdzie na przewożeniu ich w to docelowe nasze miejsce. Jak mówiłam, wszędzie jest tutaj <laughs> naprawdę ogromny chaos. Tu jest, słuchajcie, wszystko, dosłownie wszystko. Tutaj już jest regał, który jest prawie rozmontowany. Mata Julianki, którą też musimy złożyć, bo tylko się na nią po prostu teraz syfi. Co tu jeszcze jest? Bujaczek, dywan, kanapa, wszystko, wszystko stąd po prostu powoli, powoli znika. Także czeka nas naprawdę niesamowity etap, ale też męczący. Trochę mnie to przeraża, bo powiem Wam szczerze, że tak na początku myślałam sobie, że mamy całkiem mało rzeczy, a no nie do końca tak jest. I jak zaczęłam już te rzeczy pakować, okazało się, że jest ich naprawdę sporo, także ciekawie będzie. Moi drodzy, nagrywam to w totalnym chaosie, dlatego że wokół mnie są dosłownie zapakowane kartony, worki i już tak coraz, coraz więcej pakujemy. Ale chciałabym Wam pokazać jeden produkt, który naprawdę skradł moje serce w ostatnich dniach. Mowa o bezprzewodowym blenderze Blendy Go 3, który zaprojektowany został tak, aby ułatwić przygotowanie pysznych, odżywczych posiłków, koktajli, lemoniad, lodów. Tak naprawdę możemy tutaj zrobić dosłownie wszystko. Jest to aktualnie najmocniejszy blender bezprzewodowy na rynku, a przygotowanie posiłków w nim naprawdę jest banalnie proste. Wystarczy wrzucić dowolne tak naprawdę składniki, zmieszać je z wodą czy z mlekiem, z czymkolwiek chcecie, z jogurtem naturalnym, ewentualnie z maślanką i po prostu włączyć jeden przycisk, wszystko zblendować. To, że ten blender jest bezprzewodowy, jest bez wątpienia jego zaletą, ponieważ nie musimy się martwić tym, żeby szukać jakichś kabelków, podłączać i tak dalej. Działa na zasadzie USB, więc po prostu musimy wcześniej odpowiednio go naładować, natomiast bateria jest naprawdę bardzo wydajna i możemy w pełni cieszyć się funkcjonalnością tego blendera w każdym możliwym momencie w domu, w ciągu dnia, ale też poza domem, co jest niewątpliwie ogromnym atutem. Możemy go wziąć ze sobą na wakacje, na wyjazd, na wycieczkę i na pewno ułatwi nam zdrowe przygotowanie posiłków, zwłaszcza jeżeli mamy na przykład dzieci. Mamy tutaj naprawdę dziesiątki różnego rodzaju przepisów, począwszy od koktajli, smoothie, lemoniad, skończywszy na deserach, lodach, a nawet daniach, takich musach dla dzieci. I właśnie to jest ten dział, który na pewno skradł moje serce i już nie mogę się doczekać, jak Julianka będzie trochę większa, będę jej rozszerzać dietę. Na pewno ten gadżet kuchenny będzie nieodzownym elementem naszej codziennej czynności kulinarnej i będę po prostu przygotowywała Juliance właśnie posiłki w ten sposób, czy to musy owocowe, czy zupki, no naprawdę cokolwiek można zmiksować, możemy do tego blendera po prostu włożyć. Co jest ciekawe, to blender doskonale radzi sobie na przykład z lodem, więc jeżeli potrzebujemy na szybko pokruszonego lodu do koktajli, do drinków, to przygotujemy go naprawdę w mgnieniu oka. No i też bez wątpienia taką zaletą jest jego mycie, dlatego że wystarczy nalać do niego po prostu wodę, kapkę płynu do naczyń i po prostu go włączyć. Blender czyści się automatycznie, co jest niewątpliwie jego ogromną zaletą. Jest też mały, ma ergonomiczny kształt i możemy go zapakować tak naprawdę w dedykowane etui, zabrać ze sobą, jak mówiłam wcześniej, wszędzie. Kupicie go oczywiście w różnych kolorach, ja zdecydowałam się na ten beżowy, natomiast zachęcam Was do zajrzenia na stronę i zobaczenia, jak wyglądają inne kolory, bo przyznam szczerze, że ja na początku nie mogłam się zupełnie zdecydować na kolor. No i na koniec mam dla Was oczywiście kod rabatowy. Z użyciem kodu KATE15 zyskujecie 15% na zakupy w sklepie BlendiGo. Także zachęcam Was do odwiedzenia strony i może akurat wybierzecie coś dla siebie. Ja szczerze polecam ten blender. Fakt jest taki, że ja go od marki otrzymałam, natomiast przyznam Wam szczerze, że już od dawna za mną chodził i przymierzałam się do jego zakupu, widząc właśnie u innych influencerów. A że marka BlendiGo postanowiła mi go wysłać, to nie ukrywam, że bardzo się ucieszyłam. No i teraz polecam również Wam, bo naprawdę warto. I tak samo jeżeli chcecie komuś zrobić prezent, to wydaje mi się, że to jest strzał w dziesiątkę. Tutaj już są rzeczy, które właśnie wystawiam na Vinted. Ogólnie to jest malutka, malutka garstka i to była <laughs> tylko garstka rzeczy, które już po prostu wyprasowałam. I szkoda mi było ich pakować do kartonów albo do jakichś worków, także zrobiłam na szybko zdjęcia w jakiejś takiej scenerii, powiem szczerze, byle jakiej, no ale już trudno, ważne, że są i mogę je bez problemu teraz złożyć. Szkoda mi było po prostu pracy już, którą zrobiłam. A pomieszczenie, które wiele razy Wam już pokazywałam, czyli garderoba, wygląda w ten sposób tak. I jak możecie zobaczyć, no ubywa tutaj rzeczy bardzo, bardzo stopniowo, powoli, ale do przodu. Już tak naprawdę wbrew pozorom zostało tu niewiele rzeczy. Wydaje się, że jest ich całkiem dużo, ale praktycznie większość z nich zostaje z nami do końca, dlatego że będą w użyciu. Co są, wiecie, jakieś moje ubrania, które po prostu nie zmieściły się w szafie i tak dalej.
No, ubrania Julianki i tym podobne. Także na tą chwilę wygląda to tak, a wszystko na spokojnie będę sobie segregowała już na miejscu. Także coraz bardziej puste jest to pomieszczenie. I proszę bardzo, Julianusia na kolanach, a Lilo w akcji i mama je owoce. Część poszła do koktajlu, a część zjem sobie teraz, prawda, Niuniusiu? Powiem Wam szczerze, że przeprowadzka przy małym dziecku to jest nie lada wyzwanie. <laughs> Naprawdę. Przy dziecku dodatkowo, które jest totalnie nieodkładalne od jakiegoś czasu, na drzemki i po prostu drzemie na rękach. Ale damy radę. Musimy, nie ma wyjścia. I właśnie ostatnio Wam mówiłam o tym pałąku z Tiny Love, znaczy pałąku, tej macie edukacyjnej i właśnie to jest fajne, że teraz na przykład przyniosłam sobie to na łóżko, bo mała ostatnio nie do końca lubi leżeć na macie. Także zaraz spróbuję ją odwrócić na brzuszek i zobaczymy. W każdym razie zobaczcie, no możemy sobie to po prostu gdzie chcemy przenieść i jest to naprawdę bardzo fajna opcja. Uciekłam trochę z tego chaosu. W tym pokoju, jak widzicie, jest względny <laughs> porządek. Tutaj staram się utrzymywać porządek, no bo jednak tutaj jest o 100 lat, jest łóżeczko Julianki i tutaj głównie spędzamy czas z racji jej drzemek i tak dalej, więc tutaj staram się jeszcze trzymać porządek, no ale za niedługo też będzie trzeba zacząć pakować te rzeczy.
Jeszcze na pół?
Na razie Wam za wiele nie pokazuję, ale jestem właśnie w naszej nowej lokalizacji. Wkrótce dowiecie się co i jak. W każdym razie tutaj zobaczcie, już wszystko jest po kolei przewożone. Pudła, kartony, powoli jakieś meble. No całkiem sporo tego. Także, a tak naprawdę dopiero zaczęliśmy. Jak Wam mówiłam wczoraj, nawet nie sądziłam, że mamy aż tyle rzeczy. No ale to właśnie wychodzi teraz przy przeprowadzce, bo wiecie, to są niby takie pierdoły, ale no zbiera się, <laughs> naprawdę zbiera się. Także już do przodu. Każdego dnia coś tam zabieramy. Tutaj wiecie, nawet jakieś pierdoły, wieszaki, po prostu musimy zebrać, wiadomo, wszystko. No więc tak to wygląda. Bardzo chciałabym Wam pokazać więcej, ale na tą chwilę jeszcze nie chcę, dlatego że chcę nagrać osobny filmik. A to jest człowiek <laughs> odpowiedzialny za przewożenie tych wszystkich rzeczy.
Mhm.
Jest...
I bohaterem jest tutaj dalej Volvo jednak, które Kasia dalej kocha.
Tak, Volvo póki co daje radę i faktycznie dobrze, że jest jeszcze takie długie to auto. W każdym razie, no każdego dnia powoli. Mogę Wam na razie pokazać kawałek podłogi, <laughs> tylko tak wygląda. Tu jest już huśtawka. Huśtawka, która zawiśnie niedługo w naszym salonie. No, ale będzie fajnie. W nowej miejscówce znalazła się również Julianusia. Tak? No pewnie fajnie będzie. Przywieźliśmy jej leżaczek, żeby można było ją chociaż na chwilkę odłożyć. Przywieźliśmy już też jednego kwiatka i on zajmuje bardzo dużo miejsca. A jeszcze słuchajcie, czeka nas przewiezienie monstery i ja naprawdę nie mam pojęcia, jak my to zrobimy, ale będzie to nie lada wyzwanie. Także jedna nasza roślina jest już z nami. Mną jest brzydka, biała ściana, która niedługo będzie odnowiona. Jestem umęczona, naprawdę jestem zmęczona, powiem Wam szczerze, i nie wiem, czy już to mówiłam, ale słuchajcie, przeprowadzka przy małym dziecku, przy 3-miesięcznym dziecku to jest naprawdę nie lada wyzwanie. Wyzwanie, które <laughs> musimy podołać i podołamy, ale no nie jest łatwo, zwłaszcza że Julianka ostatnio ma bardzo taki kiepski czas pod kątem dolegliwości brzuszkowych, jest nieodkładalna, no więc musimy to inaczej. Myśleliśmy, że pójdzie nam to trochę szybciej, ale musieliśmy po prostu zwolnić i dostosować się do jej potrzeb tak naprawdę. Właśnie sobie uświadomiłam, że nie wiem, jak się to stało, ale spakowałam większość ręczników nawet już, więc zostaliśmy z takimi. <laughs> Nie wiem, słuchajcie, ja nie umiem się pakować, dosłownie nie umiem się pakować, nie umiem tego ogarnąć, nie mam w ogóle w tym wprawy. Mniej więcej, wiecie, teraz jestem już na takim etapie, że wydaje mi się, że wszystkie rzeczy, które są w domu, muszą zostać do końca. Ale to nie jest prawda, więc będę musiała jutro na spokojnie jeszcze raz siąść do tego i zdecydować po prostu, co jeszcze pakuję do kartonów, co zostaje i tak dalej. Nie wiem na przykład, jak zrobić z rzeczami kuchennymi, co spakować, co zostawić i zdecydowałam, że chyba po prostu zostawię sobie część takich rzeczy, nie wiem, 4 talerze, dosłownie 2 kubki, żebyśmy mieli jak żyć tutaj, no ale też docelowo trzeba je już tam przewieźć tak naprawdę. Dajcie mi znać, jak macie przeprowadzki już za sobą, czy macie jakieś tipy na to, bo powiem Wam szczerze, że to jest moja druga przeprowadzka. Pierwsza była tutaj, z mojego domu rodzinnego do Zygi domu rodzinnego.
I poszło mi jakoś sprawniej, pewnie dlatego, że nie miałam w ogóle swoich rzeczy. Moja przeprowadzka tak naprawdę skończyła się, słuchajcie, w wieku tych 20... Ile ja miałam? 24 lat chyba. Na tym, żeby wziąć ubrania, kosmetyki i chyba wzięłam jedną komodę, słuchajcie, i nic poza tym. Także naprawdę no, poszło sprawniej, <laughs> poszło szybciej i my sobie tutaj wszystko od początku urządzaliśmy, kupowaliśmy meble i tak dalej. No i teraz właśnie te meble musimy przewieźć i wiecie, my tutaj spędziliśmy ogólnie 8 lat, wyobrażacie to sobie? 8 lat spędziliśmy w aktualnym domu, w domu rodzinnym Zygi. To jest kupa czasu i to jest kupa wspomnień, kupa doświadczeń, różnych doświadczeń tak naprawdę. I teraz zaczynamy zupełnie nowy etap i to nie jest łatwe. Mam taki gdzieś tam sentyment, wiecie, patrząc po prostu, pakując nawet te rzeczy. Robię to z takim sentymentem, bo 8 lat to jest długo. Ale też wiem, że czeka nas coś dobrego, także to jest połączenie takiego nie tyle smutku, ale właśnie sentymentu z ekscytacją. No ale tak właśnie, no w tym momencie już pakujemy całe nasze życie, bo jednak 8 lat to jest wystarczająco dużo czasu, żeby sobie to życie zorganizować. Właśnie, kupiliśmy swoje meble, urządziliśmy sobie kuchnię, wiecie, naczynia, no wszystko, po prostu wszystko mieliśmy już totalnie swoje. To nie jest taka przeprowadzka, jak na przykład przeprowadzamy się z wynajmu na wynajem, że wiecie, zazwyczaj bierzemy tylko właśnie ciuchy, kosmetyki, kilka jakichś naczyń i po prostu zmieniamy mieszkania, ale to już jest taka konkretna przeprowadzka. Także tak jak mówiłam, jeżeli macie jakieś tipy, to koniecznie mi napiszcie. Chętnie poczytam i myślę, że tych vlogów trochę się z przeprowadzki pojawi. No i też wkrótce dowiecie się, gdzie się tak naprawdę przeprowadzamy. O wszystkim Wam opowiem i już nie mogę się doczekać. A teraz co? Kończę, słuchajcie, tego vloga. Ja już jestem wykąpana. Idę zaraz usypiać małą, inaczej idziemy ją kąpać. Najpierw idę później ją usypiać. I chcę wykorzystać każdą minutę, dlatego że tej nocy spałam jakieś, dlatego że poprzedniej nocy spałam jakieś 2 godziny, może 2,5 godziny i ledwo funkcjonuję, więc liczę na to, że ta noc będzie trochę lepsza. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, dzięki, że tutaj jesteście, że wspieracie. Możecie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco teraz z moją przygodą i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!